Azcsare.com. Śledczy portret projektu bez licencji, bez nadzoru i bez jakiejkolwiek wiarygodności. Na pierwszy rzut oka azcsare.com próbuje kreować się na profesjonalną platformę inwestycyjną, pełną rzekomej technologii, nowoczesnych rozwiązań i globalnych możliwości finansowych. Jednak za tą starannie przygotowaną fasadą kryje się konstrukcja, która nie ma nic wspólnego z legalnym rynkiem kapitałowym. To projekt pozbawiony regulacji, pozbawiony identyfikowalnej struktury i pozbawiony czegokolwiek, co mogłoby dać inwestorowi choćby minimalne poczucie bezpieczeństwa. Im głębiej zajrzeć, tym wyraźniej widać, że mamy do czynienia z mechanizmem zaprojektowanym do wyłudzania środków. Pierwszym i najbardziej alarmującym elementem jest fakt, że platforma nie posiada absolutnie żadnej licencji, żadnego numeru rejestrowego, żadnej jurysdykcji działania. Ani europejskie organy nadzoru, ani FCA, ani BaFin, ani KNF, ani jakikolwiek regulator światowy nie potwierdza istnienia takiego podmiotu. To nie jest przeoczenie czy formalność, to celowe unikanie kontroli i odpowiedzialności. Każdy legalny broker musi funkcjonować w ramach rygorystycznych przepisów. Tutaj nie ma nic. Pustka. Kolejne analizy pokazują, że nazwa firmy nie figuruje w żadnych rejestrach handlowych, nie istnieje żaden adres, który można zweryfikować, a deklarowane siedziby zdają się być przypadkowymi punktami na mapie. W WHOIS domeny jedyne, co można znaleźć, to ściana anonimowości, pełne ukrycie właściciela, świeża data rejestracji, brak jakiejkolwiek historii działalności. Wszystko to wskazuje na projekt stworzony wyłącznie po to, by działać krótko, intensywnie, bez konsekwencji i z możliwością natychmiastowego zniknięcia wraz z pieniędzmi użytkowników. W sieci pojawiają się liczne skargi od oszukanych osób. Schemat jest zawsze podobny: szybka rejestracja, agresywny kontakt telefoniczny, presja na pierwszą wpłatę, obietnice spektakularnych zysków, a potem blokady kont, fałszywe opłaty, rzekome podatki i w końcu całkowita utrata kontaktu. Niektórzy zgłaszają, że platforma prezentuje fikcyjne zyski tylko po to, by nakłonić ich do kolejnych wpłat. Żaden z regulatorów nie nadzoruje tej działalności, więc poszkodowani nie mają możliwości odzyskania środków. Wszystkie sygnały, brak licencji, brak rejestracji, anonimowa domena, fałszywe obietnice, skargi użytkowników prowadzą do jednego jednoznacznego wniosku. Azcsare.com nie jest firmą inwestycyjną. To projekt stworzony wyłącznie po to, by pozyskiwać depozyty i znikać bez śladu.